Witaj. Dziś będzie coś w temacie szukania lepszego świata. A chcę powiedzieć o książce, na którą wpadłam niedawno. Jestem zdziwiona, że o niej nie słyszałam wcześniej. Jest to książka autorstwa Ernesta Callenbach. Nazywa się Ecotopia. I jest to książka napisana, wydana w roku 1975. Książka w stylu utopijnym, solarpunk można powiedzieć dzisiaj. I jest to książka science fiction, ale w zasadzie czyta się ją trochę jak dokument, dlatego, bo jest w tej książce bardzo dużo myślenia w stylu lat 70., początku lat 70., czasów hipisowskich, kiedy szczególnie myślenia w kategoriach ekologii. I to jest bardzo zabawne, bardzo ciekawe przeczytać to dzisiaj i porównać z tym, co się dzieje w tej chwili, jeśli chodzi o myślenie ekologiczne, szczególnie myślenie w kategoriach światowych pomysłów. I jak to było, jak to się zaczęło. I jest to w jakimś sensie książka, dokument, dlatego, bo ta książka została między innymi, była inspiracją do powstania Partii Zielonych w Niemczech, która powstała w roku 1980 roku. Pierwsza Partia Zielonych powstała w Australii, jeśli się nie mylę, w roku 71, czyli jeszcze przed wydrukowaniem tej książki. Sama książka była pisana też wcześniej, dlatego chociaż była wydana w 75, to 10 wydawców ją odrzuciło, zanim wreszcie została wydana. Także jest w tej chwili, w tym roku 50. rocznica wydania tej książki. I książka została przetłumaczona na 9 języków i sprzedano ponad 1 000 000 egzemplarzy. I o czym jest ta książka w skrócie? No bo jeśli ktoś chce przeczytać, ja podam link do Amazon, także jeśli ktoś by chciał kupić, ja ją mam akurat z biblioteki, ale to jest książka, którą warto mieć i jako ciekawą książkę historyczną.
Chociaż jest to science fiction, jest to o tym, jak w Stanach oddziela się część kraju po to, żeby realizować tą utopię, ekotopię, żeby stworzyć nowy, nowy zupełnie kraj niezależny. Jest to oczywiście na terenach tych, gdzie było najwięcej hipisów. Zaczyna się stolicą tego kraju, jest oczywiście San Francisco, które kompletnie się zmienia i żyje się tam, jest recyklowanie, nie używa się prawie samochodów, jest tylko transport publiczny i ludzie żyją w komunach <laughs> bardzo często. Jest to w San Francisco, ale też trochę na północ, w Oregon, w stanie Oregon, w Kalifornii, też Kalifornia i Oregon tworzą i pobliskie rejony tworzą właśnie to państwo Ecotopia. I jest to dość ciekawe, ja nie chcę opowiadać za dużo, dlatego, bo może ktoś będzie chciał przeczytać. Ta książka jest chyba, nie jest przetłumaczona na polski. Ja szukałam w internecie i muszę powiedzieć, że nie znalazłam. Znalazłam wypowiedzi Polaków, którzy czytali tą książkę, ale raczej wydaje mi się, że w języku angielskim. Można ją kupić również w Polsce w języku angielskim i oczywiście w Amazon, gdzie podam link. Jest ona dosyć, jakby ta strona bardziej naiwna, to jest dotycząca technologii, jak sobie autor wyobrażał technologię, bo książka wydana, no, napisana na początku lat 70., wydana w 75., akcja się dzieje w 80., znaczy nie, to miejsce zostało stworzone w roku 81., a według autora, a akcja się już pod koniec lat, pod koniec XX wieku dzieje, kiedy przyjeżdża, polega na tym, że przyjeżdża reporter ze Stanów Zjednoczonych, opisuje to i opisuje to typowym myśleniem amerykańskim, wieloma rzeczami się dziwi i <clears throat> też, ale też opisane jest to, co się działo, co powymyślano. No, jest też część naiwna tej książki, muszę powiedzieć, to dotyczy technologii, bo jest bardzo dużo książek science fiction, które w bardzo ciekawy, poprawny sposób opisują, jak wygląda technologia i to są często ludzie, którzy wiedzą o tym, nad czym się pracuje w tej chwili w technologii, są w stanie przewidzieć, co będzie, albo to, co oni przewidzieli, inspiruje przyszłych twórców. Natomiast najwyraźniej twórca Ecotopii jest mniej zainteresowany technologią, o wiele więcej ekologią i bardzo ciekawie jest opisana ta część ekologiczna, natomiast technologia nieco naiwna, jak to dzisiaj czytamy, ale zachęcam do zajrzenia do tej książki, jeśli ktoś czyta po angielsku, lub poszukania jakichkolwiek informacji na ten temat. Jeśli nie jest przetłumaczona na polski, to myślę, że jeśli słucha mnie tłumacz, ktoś, kto potrafi tłumaczyć z angielskiego na polski, myślę, że książka, ponieważ jest to rzeczywiście bestseller światowy, że jeśli nie jest przetłumaczona, na pewno warto ją przetłumaczyć. Jak to się skończyło? Tak, jak to jest dzisiaj na tych terenach, bo znam, jeżdżę, widzę, być może wybiorę się nawet w te rejony nie tak długo, to ta książka, co się dzieje? Tak, na tych terenach nadal są różnego rodzaju wioski ekologiczne, o których mówiłam już w innych filmach. Jest w stanie Oregon bardzo znana, duża taka wioska ekologiczna. Tylko że na przykład wiele rzeczy, które autor przewidywał, na przykład to, że nie będzie samochodów, nie sprawdziły się, chociażby dlatego, że często te wioski ekologiczne najbardziej udają się gdzieś na wsi. One nigdy nie rozwinęły się na tyle, żeby mogły utrzymywać miasto i stać się niezależnie od miasta, od reszty świata, jakby stworzyć społeczność niezależną od świata. I to czasami było mi smutno, kiedy o tym czytałam, że to nigdy po tylu latach, po 50 latach nie rozwinęło się na tyle, tylko skończyło się naprawdę na bardzo małych wioskach ekologicznych. Czy to był dobry kierunek? Jak to się rozwinie? Czy to będzie mogło iść dalej? To wszystko zależy od nas, ode mnie, od ciebie, w jakim kierunku to poprowadzimy. Ale tak istnieją nadal bardzo stare, niektóre też w Kalifornii, w okolicach San Francisco istnieją wioski ekologiczne, które się dobrze mają. Ale samo San Francisco teraz upada, jest właśnie miastem bardzo niebezpiecznym. Jest tam dużo bezdomnych. Ludzie, których znam, którzy mieszkają w Kalifornii, gdzieś w Silicon Valley, tam gdzie jest najzamożniejsza część Kalifornii, omijają San Francisco.
Ponieważ nie jest tam bezpiecznie pojechać na zakupy czy samochodem. Także wszystko troszkę w inną stronę się obróciło. A jeśli chodzi o wioski ekologiczne, o takie zalążki tej utopii, o której wtedy myślano, to jedna rzecz jest, która w żadnym stopniu się nie sprawdziła, to jest to, że w Stanach nie zrezygnowano z samochodów. W Ecotopii są samochody, pojazdy ekologiczne, jest transport publiczny głównie, są rowery, tak, hipisi zawsze lubili jeździć na rowerach i ludzie, którzy myśleli o ekologii nadal w tym środowisku w Kanadzie, w Stanach, to są ludzie długowłosi i kolorowi, którzy uparcie w starszym wieku już jeżdżą na rowerach. Ale w rzeczywistości w tych wioskach ekologicznych nadal są samochody i to samochody na benzynę, dlatego, bo takie są najpraktyczniejsze, jeśli chodzi o normalne życie. Są może jedyne środowisko, do których może to być trochę jakby taka niezależność od reszty świata podobna w Stanach, to jest grupa religijna Amiszów, ale to jest zupełnie inna historia, kompletnie inny styl życia. Także jest to bardzo ciekawa książka, żeby do niej zajrzeć. Podam link, więcej nie mówię, poczytaj sobie. Jedyny powód, dla którego, główny powód, właściwie dwa główne powody, dla których mówię. Pierwsza, jeśli ktoś, ja tak jak ja, <laughs> nigdy o tej książce wcześniej nie słyszał, warto o niej wiedzieć i do niej zajrzeć. A druga, jeśli ta książka rzeczywiście nie została przetłumaczona na polski, to bardzo warto ją zakupić w Amazon, gdzie podaję link, i przetłumaczyć. Dzięki. Pa.